Cześć wszystkim, z tej strony Wilka. Dzisiaj lecimy z kolejną częścią strasznych, horrorowych wideo trzysta sześćdziesiąt. Wow. Dobra, nie wiem, leci... Ogółem na razie się zatrzymałem. Ja się tak sprawdzam, co to ciekawe. O, zjeżdżalnia. Dobra, lecimy.
Park. Hmm. I climbed the slide. Backwards, of course. Mom always told me never to do that.
No dawaj, zjeżdżaj.
But there's nobody else here.
No nie po co wchodziłeś. Nie wiem, to ma być, nie wiem w czym zwią...
I'll swing for a little bit.
O!
Nothing but me and the woods.
To wygląda jak gra totalnie. Ale fajnie to wygląda, mi się podoba.
Just sit here in the pavilion for a little bit, cool off.
Tak, tak, beautiful day.
What is that sound? Is there something over there?
Zaraz coś mi na ryj wyskoczy.
Hmm, I'll go check it out.
No dawaj, idziemy. No na to, na to, tam, nie, chcę się pokręcić.
It's about time I head back home anyway.
Myślałem, że coś się tam pojawiło, to śmietnik. O, coś słyszę. Czy to Siren Head znowu?
What is that?
Okej, dobra, mogę oglądać.
That's not what I think it is. There's no skeletons in this park. And I think the sun was beating down on my head a little too much.
Ty widzisz szkieleta w parku.
I'm starting to see things.
Ty nienormalny jesteś. A samochód gdzie? Co, z buta idziesz?
The winds are picking up a little bit. Might be a storm moving in.
A może rowerem? Nie wiem.
What is that? I hear something.
Co tam?
It's coming from over here. What is that? Is that a tree?
Ogółem słyszę Siren Heada cały czas.
That doesn't look like a tree. What just happened? Did it eat somebody? Oh My gosh.
Ale dalej nie widzę go.
I gotta get out of here.
Co tam nie?
Maybe I better call for help. Where's my cell phone? Oh, I forgot it.
Co ty widzisz takiego niby?
Oh, over here. Some payphones. Oh, man, who the heck has payphones today? I don't have fifty cents.
Ale co ty widzisz tam?
Quarters only. Jeez.
Przepraszam bardzo, ale co ty tam widzisz takiego ciekawego, że w to nawalasz?
Uh, it's probably just my eyes.
Jakbym mógł przybliżać, to to bym zobaczył, gdzie jest ten Siren Head, a nie gada.
Get a closer look. What is it? It's loud.
A,
But it doesn't look harmless. Harmful. Is it harmful? Yeah, I meant harmful.
A, okej.
I better get out of here.
Nie wiem, gdzie on był, gdzie on się patrzał.
Following me?
Ja myślę, że tam gdzieś był, a tu ten gnoj tu jest.
I'm not gonna look back. That thing's scary. It's huge.
Może on nawet straszny nie jest.
I better run. I run as fast as I can. It's still following me, isn't it? I'm not looking back.
On stoi w miejscu, on udaje lampę.
<sighs> Okay. Am I safe?
I don't see it. Is it still there? Oh my God, it's still there. No. I, I gotta go. I run, run. I gotta run. I gotta get out of town.
Serio?
Quick.
No uciekaj, a nie patrzysz się na niego i robisz mu foty na Instagrama.
Maybe it'll follow me. I'll save the town. I'll be a hero.
Rozumiem, że zakładacie mu już na... Dobra, biegniemy. Tup, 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 tup. Tup, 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 szybciej, tup, tup, tup. No szybciej tuptaj, on jest za nami. Tup, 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 dawaj, tup, tup, tup.
I think I'm outrunning him.
Serio się zmęczyłeś już?
I can do this. I can do it.
No tup, tu, dawaj, tup, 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 tup.
He can't get me. He can't get me. I can, I can get there. What? A dead end? Where am I going?
Możesz to obejść.
What's over here? It could be a cliff. I better not go any further.
Debilu, możesz to obejść.
He's... He's got me!
Um.
Be sure to like and subscribe, or Siren Head will eat you.
Serio? Wyżulenie subskrypcji i lajka. Ja nigdy nie żulę. Dobra, ten filmik był krótki, więc widzimy się jeszcze w drugim. Dobra, to do zobaczenia, zaraz się widzimy. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Lecimy ogółem dalej. Sprawdzamy. To niby jakiś straszny film jest, ale nie trzysta sześćdziesiąt niestety. No, kamyczkami rzucasz. Świetnie. Świetnie, może jeszcze, może jeszcze powiedz, że pójdziesz do samochodu i zaczniesz płynąć tym. Ja co ja już gadam. No, jest już, już godzina minęła, już do domku wracasz, tak, tak. O patrz, kartka! Może tam jest zdjęcie czegoś. Nie. Za prawdziwe zdjęcie dostaniesz, nie wiem, znak dolara, znak dolara, znak dolara. Nie wiem, znak hajsu. No po jakaś świetna bluza. No jaką świetną bluzę znalazł. No patrz, no plama keczupu jest. O, dobra, nie idź tam, weź bluzę ze sobą. No czemu ją zostawiłeś tam, tylko ktoś krzyczy, bo jest debilem, bo się biją. No i gdzie niby idziesz? No dawaj, no idź, idź. No. Co ty, chłopie, robisz? No patrz, but. No patrz, jaki fajny but. Ja zaraz chyba to włączę, bo się zesram. <laughs> Ja bym spieprzał.
Po co do niego idziesz? On cię zabije, gościu. Ja pierdzielę, a trzeba być debilem. Ja rozumiem, o fota, o, dwa miliony. Ta, to bym sam zrobił. No właśnie. A nie mówiłem. To jest najgorsze miejsce, gdzie możesz iść. No dawaj, śmieciu głupi. No dawaj! No. No i teraz na ruska dawaj. Albo na główkę jakąś.
Attention photographers. The deadline for the contest has been extended.
O, fajnie. No dawaj, rączka. Ale on szybki jest ten syrena. Ale cię wystraszyłem.
Hey guys, I hope you enjoyed that. Making this short film was a lot of fun, and I'm gonna show you how we did it. The beginning.
Okej. Tłumaczę, jak teraz to robili. Powiedzmy, że średnie to było. Powiedzmy dwa na dziesięć, bo w pewnym momencie sam się wystraszyłem tego. Ale dobra, na dzisiaj to wszystko. Widzimy się niedługo. Do zobaczenia wszystkim i pa pa.